Dziś 10 błędów, które popełniamy w słuchaniu, zarówno w sprzedaży, jak i w życiu codziennym. Zapraszam Was serdecznie. Dzień dobry moi kochani, witam Was serdecznie w kolejnym nagraniu z cyklu Jak sprzedawać lepiej i skuteczniej. Dzisiaj skupimy się na słuchaniu, na tym, jak my słuchamy naszych klientów i jakie błędy popełniamy. I ja wiem, miałem zrobić nagranie o narzędziach, jakich używam do planowania mojego kontentu i do dystrybucji tej treści, ale uwaga! W ostatnim nagraniu mówiłem też o tym, że często nagrywam z hotelu. Dzisiaj jestem w hotelu, a chciałbym, żeby to nagranie wyszło dobrze, ponieważ jestem przed szkoleniem, no to nie mam takich możliwości. A po drugie, a propos sprzętu, to niestety iPhone padł i dlatego nagrywam to wideo, możecie zobaczyć różnicę, nagrywam moim starszym telefonem. Także mam nadzieję, że treść się obroni, bo z jakością może być różnie. Będzie na pewno trochę gorzej niż było, ale przynajmniej pamiętałem o mikrofonie krawatowym. I tak rozpoczynając standardowo, dzięki za wszystkie interakcje pod moimi ostatnimi wideo. Dziś też nie bójcie się śmiało zostawić lajka, dać subskrypcji, jeżeli nie subskrybujecie tego kanału. A jeżeli chcecie, żebym zrobił o czymś nagranie, to dajcie znać. Kolejne nagranie mam zaplanowane o tym, jakie mamy techniki aktywnego słuchania. Dziś porozmawiamy o błędach, a kolejne nagranie już mam zaplanowane o tych narzędziach, które ja wykorzystuję właśnie do dystrybucji i do produkcji mojego kontentu. No ale dobra, jedziemy. Do zrobienia tego nagrania zainspirował mnie mój blog, dlatego że ja dawno, dawno, dawno temu, stąd widzicie, że mam laptopa, popełniłem taki wpis blogowy, który cieszy się bardzo dużą popularnością na moim blogu. Jest to jeden z najchętniej czytanych wpisów, właśnie o 10 błędach w słuchaniu. I stwierdziłem, że to jest na tyle dobry materiał i na tyle aktualny materiał, że po prostu zrobię to w formie wideo dla tych, którzy nie czytali albo dla tych, którzy nie lubią czytać. Więc jedziemy po kolei. Błąd numer 1 to jest udawanie, że się słucha, tak zwane pseudosłuchanie. I zapewne wiecie, że jest spora różnica między słuchać a słyszeć, podobnie jak widzieć a dostrzegać, nie? Często my coś widzimy, ale jesteśmy skupieni na czymś innym, to znaczy, że my tego nie dostrzegamy, bo po prostu nasze skupienie ląduje na inny obiekt i tak samo jest ze słuchaniem i słyszeniem. My często uczestniczymy gdzieś tam w dyskusji, ale nie bierzemy w niej aktywnego udziału, nie słuchamy dobrze. I ja zawsze powtarzam, że pamiętajcie o tym, że podzielność uwagi to jest mit. Ja kiedyś czytałem o tym, że jedyne co może być, to przełączenie stanu skupienia. Czyli nie możemy wykonywać dwóch takich samych czynności tak samo dobrze. I często zdarza się na przykład, że rozmawiając z klientem lub samemu uczestnicząc w dyskusji, robimy takie mhm, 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 mhm. Wpadamy w taki automat, przez co nasze słuchanie nie jest już tak dobre, nie jest już tak efektywne, nie słyszymy tego, co byśmy chcieli. Czyli pseudosłuchanie to błąd pierwszy. Drugie, To jest zbyt wczesne dawanie rad i rozwiązań, nie? Tutaj zaraz kłania się to jedno z moich ulubionych powiedzeń, że ludziom żyłoby się dużo lepiej, gdyby sami żyli według rad, które dają innym. I to jest święta prawda. My uwielbiamy dawać rady, nie? Uwielbiamy mieć rozwiązania. Klient nam opowiada o swoim problemie, a ty już, a my to znamy, znamy to, znamy, znamy, my tutaj to rozwiązaliśmy. A może się okazać, że klient już znalazł rozwiązanie na ten problem, a ty mu nie dajesz dokończyć, nie? To będzie za chwilę, bo to jest też przerywanie. Trzy, to jest osądzanie innych, czyli dokonujemy osądu drugiej osoby. Pamiętajcie o tym, że nikt z nas nie lubi być osądzany. Tak samo jak nikt z nas nie lubi być negowanym. Dlatego starajcie się w relacji z klientem, w trakcie rozmowy z klientem nie osądzać tej osoby. Możecie co najwyżej zakwestionować to, co on mówi. Możecie nie zgodzić się z daną tezą lub stwierdzeniem, ale mówienie nie zgadzam się z tobą jest w pewnego rodzaju klient może odebrać to jako atak na swoją osobę. 4. Brak reagowania. I to jest często u tych, co mają właśnie tą podzielność uwagi, nie? Mówisz, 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 mówisz i jest taka... Co mówisz? Nie? Każdy z nas przynajmniej raz, jak nie kilkanaście razy doświadczył tego, że nasz odbiorca lub my sami nie reagujemy. Także zawsze dawajcie klientowi potwierdzenie, że w ogóle go słuchacie. Piąte to jest okazywanie zniecierpliwienia. Znam takie osoby, nieraz takie osoby widziałem, chyba nawet sam też długo taki byłem, bo musiałem się tego nauczyć, żeby nauczyć się klienta słuchać. Bardzo często też na 100% okazywałem swoje zniecierpliwienie, że klient już za długo gada, za długo nadaje, już wiecie, gdzieś jakieś nerwowe ruchy, tąpanie nogą, błądzenie oczami i tak dalej. Czyli okazujemy, że jesteśmy zniecierpliwieni. Szóste to jest wyciąganie pochopnych wniosków. To jest trochę tak jak z dawaniem właśnie tych rad i rozwiązań. Czyli my zbyt pochopnie nie daliśmy klientowi swobody wypowiedzi, nie daliśmy klientowi powiedzieć wszystkiego tego, całej tej kwestii, o której klient nam opowiada i już wyciągamy wnioski, nie? No, siódme to jest wtrącanie się w trakcie wypowiedzi klienta. No to tego chyba nikt z nas nie lubi. To jest jedna chyba z takich no chociaż wszystkie są w sumie złe, ale jedna z gorszych w ogóle, z gorszych zachowań w relacji klient-sprzedawca. Jak dochodzi do sytuacji, gdzie taki nadgorliwy sprzedawca ma, nie chciałbym powiedzieć, że tak cudowny produkt lub usługę, bo często to mówię, ale po prostu tak już chce gadać, nie? Już tak mu się nie chce słuchać, że już się wtrąca gdzieś w trakcie. Ja znam jednego takiego sprzedawcę, to jest bardzo, bardzo, bardzo duża wada. Słuchanie w stylu wszystko na swój temat, czyli pamiętajcie o tym, Jak to pisał w swojej książce Sandler, tak? W książce Nie nauczysz dziecka jazdy na rowerze podczas prelekcji, gdzie on opisywał w swojej książce, żeby klient zawsze w relacji z tobą, żebyś sprawiał, żeby klient czuł się lepiej od ciebie. I ja muszę Wam powiedzieć, że ta zasada jest genialna. Żeby było jasne, zawsze staram się w relacji sprzedawca-klient powodować, że mój klient czuje się lepiej ode mnie. A jeżeli słuchanie go, wysłuchanie tego klienta, wysłuchanie jego problemów, tego, co mu doskwiera lub jakie efekty biznesowe chciałby osiągnąć, ma być pełną formą okazania szacunku i sprawienia, że ta osoba poczuje się lepiej, to ja chcę to mieć po swojej stronie. Dlatego często warto ugryźć się w język, warto schować swoje ego, bo ilu znacie takich sprzedawców, co nadają tylko my, nasze produkty, to jest cudowne, my mamy to najfajniejsze i tak, i tylko ja, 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 ja. Tak jest tak zwane me, myself and I, nie? Jak to kiedyś była modna taka robienie takiej fotki. Czyli słuchamy tylko wtedy, kiedy sytuacja dotyczy bezpośrednio nas. Dziewiąte, kończenie zdania za kogoś. <sighs> To mistrzem jest moja mama. Moja mama, ona jest taką osobą bardzo niecierpliwą, bardzo niecierpliwą i taką bardzo, powiedziałbym, ja po części działanie mam po mojej mamie, czyli tą taką pracowitość, to, że jestem konsekwentny i tak dalej, ale moja mama ma do tego taką wersję pro, bo ma jeszcze w tym wszystkim nadgorliwość. I pamiętam do dziś taką sytuację, w której mój brat dostał się do pierwszej pracy. To była jego pierwsza praca zaraz po szkole średniej, no i dostał, wiecie, papiery do wypełnienia. I pamiętam jak dziś aferę w domu, bo brat chciał wypełnić te papiery i zapytał się o coś mamy, bo nie rozumiał któregoś z podpunktów, co on tam ma wpisać. I już było to, daj ja to zrobię za ciebie, nie? Bo ona wszystko zrobi najlepiej. Także no, nikt z nas nie lubi kończenia za niego i koniec, kropka. No i dziesiąte, tym bardziej, że pamiętajcie o tym, że kończenie zdania za kogoś może zmienić w ogóle sens jego wypowiedzi. Dlatego dajmy, jeszcze raz powtarzam, klientowi swobodę wypowiedzi. Po prostu. Nie zabijajmy ciszy za wszelką cenę, ale o tym powiem zaraz. I dziesiąte, przerywanie. No to wiadomo było, że to się pojawi, no bo to się musiało pojawić. Uwielbiamy przerywać. Mówię, jest cała masa osób, która masowo przerywa wypowiedzi innych osób. To jest bardzo, ale to bardzo, bardzo duży błąd w sprzedaży. Klientowi należy dać swobodę wypowiedzi i nie zabijać ciszy za wszelką cenę. Ja oczywiście nie będę tutaj przytaczał, bo nie pamiętam. Wiem, że kiedyś czytałem jakieś tam badania, że jak sprzedawca poczeka ileś tam ileś na odpowiedź klienta, to zyskuje przewagę w sprzedaży. Nie pamiętam źródła, nie pamiętam, gdzie to przeczytałem. Nawet nie wiem, czy do końca jestem zwolennikiem tej zasady, dlatego że ja jestem zwolennikiem świadomego dialogu. Czyli każda ze stron naszej relacji, bo nasza relacja jest partnerska. Zresztą o budowaniu relacji mówiłem w osobnym wideo, ono mignie za chwilę tutaj.
Nasza relacja ma być partnerska, a jeżeli ma być partnerska, to jesteśmy na równi, jesteśmy partnerami. Nie ma żadnego klient nasz pan, ani ja jestem bożyszczem świata, bo chodzę z cudownym rozwiązaniem. To tak nie działa. Po prostu bądźmy partnerami i prowadźmy świadomy dialog. Świadomy dialog polega na tym, że daję klientowi swobodę wypowiedzi. Czyli mój klient ma się czuć w tej relacji dobrze i ma się czuć wysłuchany. I uwierzcie mi, że to jest jeden z sekretów w ogóle dobrej sprzedaży. Jak ja sobie tak myślę, to wracam do tej zasady, którą powiedziałem już nie raz, powtórzę ją po raz kolejny, że kiedy gadałem dużo, sprzedawałem dużo. Kiedy nauczyłem się słuchać, zacząłem sprzedawać więcej. I może nie jednostkowo więcej, żeby było jasne, to nie jest tak, że ja nagle, wiecie, o 50% większa sprzedaż. Nie, po prostu zacząłem dokonywać lepszych transakcji. Lepszych przez to, że szukałem innych obszarów do współpracy z klientem i innych możliwości, jak ja tej danej osobie mogę pomóc. Więc reasumując te wszystkie błędy, pojedziemy tym razem od końca. Przerywanie, kończenie zdania za kogoś, słuchanie w stylu wszystko na mój temat, wtrącanie się w trakcie wypowiedzi klienta, wyciąganie pochopnie wniosków, okazywanie zniecierpliwienia, brak reagowania, osądzanie innych, zbyt wczesne dawanie rad i rozwiązań i udawanie, że się słucha, pseudosłuchanie. Jeżeli macie jeszcze jakieś błędy, które widzicie w słuchaniu, to proszę podzielcie się ze mną w komentarzu. Jeżeli chcecie, żebym zrobił jakieś kolejne wideo, to też śmiało dajcie znać w komentarzu, co to powinno być. Mówię, już mam zaplanowane, ale chętnie sobie zakolejkuję. Także nie bójcie się komentować, nie bójcie się dać łapki w górę, a jak chcecie, to udostępnijcie to wideo. No i co? Do zobaczenia w kolejnym nagraniu. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia. Cześć!